A teraz właśnie zmierzam do tego i będzie piosenka, którą właśnie zawsze dedykuję dla wszystkich osób, szczególnie tych, którzy, które siedzą sobie w domach i wstydzą się niejednokrotnie wyjść gdzieś do ludzi, pójść gdzieś do jakiegoś domu kultury, tu mamy w Knyszynie piękny naprawdę dom kultury, spełniać swoje marzenia, rozwijać swoje pasje, bo naprawdę warto. Warto, bo daje to szczególnie dużo szczęścia, radości. Także nie siedźmy w tych czterech ścianach, wychodźmy. Moja koleżanka bardzo piękny talent w sobie odkryła. Była chora na krawędzi śmierci. Ja jej zaproponowałam iść do Domu Kultury. Coś tam zrób. I ona odkryła, że kiedyś, będąc małym dzieckiem, pięknie malowała. I później zaczęła malować, malować. Konkursy, różne wyjazdy. Kobieta odżyła. No ale nie o tym mowa, bo Wielicka, <laughs> ale jak ja to jestem, mnie nazywają tutaj Wielicką, też często, często występuję z monologami. Myślę, że będzie kiedyś ku temu okazja. No ale teraz właśnie y, z tymi pozdrowieniami i z tymi do ludzi, z tym hasłem, żeby spełniać swoje marzenia. I do tego jest ta piosenka Zabłyśnie dzień, proszę Państwa. Zabłyśnie dzień, gdy uda nam się wszystko, będziesz szczęśliwy wśród powszednich dni. Do tego dnia się spełnić ma, co tak czasami nieśmiało nam się śni. Lipcowy wiatr w tym dniu me czoło muska, lipcowy uśmiech żegna troski w cień. To nie musi zaraz jutro być, ale przecież łatwiej żyć z nadzieją, że nadejdzie kiedyś taki dzień. Zbliży się kroczkiem Chaplina lub autem pana Ilo. Zaśpiewa jak Gelsomina i uwierzysz w to, że przyjdzie dzień, że wszystko nam się uda. Uwierzysz w cuda, tak jak wierzę ja. I otrzyj łzę i pomyśl, że jeżeli dla mnie, to i dla ciebie też zabłyśnie dzień, gdy wszystko nam się uda. Uwierzysz w cuda, tak jak wierzę ja. To nie musi zaraz jutro być, ale przecież łatwo żyć z nadzieją, że nadejdzie kiedyś taki dzień.
Lepiej bogatym i zdrowym, niż biednym i chorym być. Więc po tą prawdę do głowy już teraz idź, że błyśnie dzień, gdy wszystko nam się uda. On już jest blisko, pesymistów wbrew. Ty się z nich śmiej, na życie miej, a sakier atutową blotkę krew. Zabłyśnie dzień, gdy wszystko nam się uda. Uwierzysz w cuda, tak jak wierzę ja. To nie musi zaraz jutro być, ale przecież łatwiej żyć z nadzieją, że nam bliżej jest do tego dnia. La, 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 proszę śpiewajmy, la, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Zabłyśnie dzień, gdy wszystko nam się uda. Uwierzysz w cuda, tak jak wierzę ja. To nie musi zaraz jutro być, ale przecież łatwiej żyć z nadzieją, że nadejdzie kiedyś taki dzień. Drodzy Państwo, taki dzień. Ja